Jeden dom, trzy osoby. To jest Balbina House.
Powiedziała, że hajs by wolała znaleźć na śmietniku. Ale tej kasy nie znalazłem. Pewnie tak powiedziała, żeby mnie zmylić. Nie rozumiem, dlaczego moja stara nie chce dawać mi pieniędzy. Może dlatego, że chciała się po prostu napić z kumplami. To przecież napicie się z kumplami to nic złego, co nie? Skoro nie chciała groźbą, skoro nie chciała prośbą, pora na plan C! Liczę, że ten plan się już uda, bo nie dość, że Paweł nie może zabrać pieniędzy od swojej starej, to jeszcze jest wkurzony. Stara?
Powiedziałam coś! Już nigdy nie dostajesz ode mnie żadnego ani zasranego grosza! Za pracę by się wziął, a nie chodzisz ciągle ze swoimi kumplami na pysko albo jesteś leniwy! Śmierdzielny leniwcu jeden! Nie mogę pozwolić, żeby mój syn ciągle podbierał ode mnie pieniądze. Mam tego serdecznie dosyć! Nie dość, że mi już kradł od lat, to ja jestem coraz biedniejsza. Z każdym rokiem jestem coraz biedniejsza o ileś tam złotych, bo wszystko drożeje, a inflacja szaleje jak cholera.
Mmm, bigos. Kiedy on będzie?
Bigos będzie za godzinę. Poczekaj tu, będzie obiad.
Stara, otworzysz? To pewnie ojciec do ciebie. Bo pewnie jakieś remonty chce wykonać.
Dobra, zajrzę. Ale jeżeli okłamałeś mnie, to dostaniesz takie lanie, że będziesz tego żałował do końca życia.
Wyciągamy. A co to ma znaczyć?
Ogłoszenia z prasy. Przyjrzałam cię dobrze, darmozjadzie jeden. Jesteś taki sam jak ojciec. Co grzebiesz w mojej torebce?
Oj, od razu! Grzebie, podniosłem ją, bo przecież spadła na podłogę. No i dostałem po ryju tą mokrą szmatą. A się zorientowałem, że nie dość, że straciłem przytomność, to wszystko zorientowałem się dopiero, jak dostałem kubłem zimnej wody i zostałem obudzony, że leżałem przez te dziesięć minut nieprzytomny. To już przez moją starą to jest gruba przesada. Jak teraz my uzbieramy kasę na piwo? No i przez starą Pawła nie mamy za co pić, czy te nawet zajarać.
Proszki z Niemiec. Co? Będziemy sprzedawać proszki. Te, które mamy na chałupie, tylko że będziemy sprzedawać jako proszki niemieckie. Będzie taki plan. Każdy z nas idzie do swojej chałupy i bierze proszki do prania, które się ma, albo jakiś tam ewentualny płyn do prania, byle co. Ty, Bartek, skołujesz jeszcze naklejki z napisem Made in Germany, a ty, Paweł, będziesz sygnalizował ceny. Ja będę starał się je sprzedać, a pieniądze z sprzedanych proszków pójdzie na piwo. Wszystko zrozumiałe?
Tak jest!
No to do roboty! Spodobał mi się pomysł, żeby Damian i ja z Bartkiem jeszcze sprzedawali proszki do prania z Niemiec. To jest normalnie hit. Nie dość, że są one podobne, to jeszcze będą mieć lepszą jakość. Hehehe. <coughs> Kurna, ale pizga, już tu trzecią godzinę siedzimy. Kiedy w końcu te proszki sprzedamy? Damian, twój pomysł był dobry, ale już siedzimy tutaj trzecią godzinę, a już się zaczyna robić ciemno. Ty, to może być dobry kandydat na klienta. Przepraszam, ma pan może ochotę kupić coś do prania? Prosto z Niemiec, oryginały. A w dupę zaś te, te gówniane płyny i proszki do prania, smarkaczu. Weź mi się w dupę pocałuj jeszcze z tym. O ty stary ch**, masz zakaz wstępu do naszego sklepa. Nigdy więcej nie wracaj. I naucz się mówić do młodszych. O, chyba idzie klientka pierwsza.
Dzień dobry. Jestem zainteresowana tym czarnym płynem do prania. Czy ile on kosztuje, panowie?
Ten płyn oryginalnie jest za trzydzieści złotych, ale na panią przecenimy dwadzieścia, ponieważ pani jest naszą pierwszą klientką. Proszę.
No i super. Proszę, panowie.
I takie interesy to ja rozumiem.
A czy pozwolenie na handel jest?
O cholera, przypał mordy, spiamy!
No kurwa mać, znowu to samo.
Kurna, ale przypał. Straciliśmy towar za kilkadziesiąt zeta. Ale zarobiliśmy dwie dyszki. Teraz kto pójdzie do sklepu po piwo? Najlepiej jakby poszedł Bartek. On się będzie najmniej wpatrywał. Okej, pójdę po te piwa. Mordy, dobre wieści. Akurat udało mi się dorwać ten czteropak. W promocji akurat. I to jeszcze w butelkach. Kurde mordy, to niechcące było. Te siatki są jakieś kiepskie. To, co właśnie się stało, to właśnie była przysłowiowa karma.